Zełenski nagle zniknie. Dzisiaj na temat wstrząsającej wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego to wyczytał jasnowidz Jackowski z Putina. Czy zatem Putin doprowadzi do zamachu na Zełenskiego? Czy może Zełenski zniknie w obawie przed tutaj no, nastrojami społecznymi w Ukrainie? Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej zniknięcia Zełenskiego, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. Dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącej no, Zełenskiego, ale tak naprawdę była to wizja przepowiednia dotycząca Putina i podczas tej wizji przepowiedni jasnowidz Jackowski powiedział w ten sposób, że los Zełenskiego nie jest pewny, nastąpi nagłe zniknięcie Zełenskiego i że tutaj Putin wykorzysta, tak, Rosja wykorzysta Trumpa, ale też po prostu zdradzi tutaj Trumpa, tak, że Rosja właśnie tutaj zdradzi Trumpa. No i ciekawa jest ta kwestia właśnie, że Zełenski miałby zniknąć i to wyczytał jasnowidz Jackowski z Putina. No i teraz pojawia się wiele domysłów, co tak naprawdę może się kryć za tą wizją przepowiednią. Czy dojdzie do zamordowania Zełenskiego, czy dojdzie do uprowadzenia Zełenskiego, czy na przykład Zełenski na jakiś czas zniknie ze sceny politycznej, no bo też są różne nastroje wewnątrz Ukrainy. Zresztą jasnowidz Jackowski mówił, że ludzie wyjdą na ulicę na terenie Ukrainy, będą po prostu przeciwko Zełenskiemu. Będzie takie hasło, tak, że Zełenski sprzedał Ukrainę, zaprzedał ideały, tak, że dogadał się z Rosją. Ja nie mówię, że tak będzie, tak, że, że, czy tak jest, tak, tylko mówię, że takie e, po prostu ludzie będą mieć hasła, tak, e, na ulicy będą protestować. No jest to w ogóle szokujące, tak, bo kraj, który jest objęty wojną, e, to tutaj ludzie mieliby wyjść na ulicę, protestować przeciwko władzy w tym kraju, tak. E, no ale to już jest jakby inna sprawa. Natomiast tutaj według jasnowidza Jackowskiego los Zełenskiego nie jest pewny. Nagle Zełenski zniknie. Nagle praktycznie tutaj Zełenski zniknie. Może to będzie takie taktyczne zniknięcie, tak, a więc nastroje społeczne, będzie wrzawa tutaj społeczna na terenie Ukrainy i Zełenski zniknie, tak, na jakiś czas, potem się pojawi, no bo ja też to mówiłem wielokrotnie na moich filmikach, tak, ja zawsze mówię w ten sposób. Czy kojarzycie ministra spraw zagranicznych Ukrainy? Czy ko- kojarzycie tutaj e, ministra obrony narodowej e, Ukrainy? A może rzecznika prasowego e, tutaj rządu ukraińskiego? Nie.
No na pewno są jakieś osoby, które tam kojarzą, tak? Ja pamiętam, jak był ten Kuleba, ministrem spraw zagranicznych, ale już Kuleba nie jest, tak? Natomiast, no właśnie, to oznacza, że cały czas praktycznie na świeczniku jest Zełenski. Zełenski cały czas reprezentuje tutaj tą Ukrainę, wypowiada się. E, no, oczywiście z jednej strony ktoś powie, że to jest dobre, z drugiej strony można powiedzieć, że to jest złe, tak, no bo są też inne osoby, które się powinny wypowiadać w ramach, czy za praktycznie tutaj państwo, tutaj tak, jeśli chodzi o Ukrainę. No więc właśnie, dlatego to jest ciekawe, że to wyczytał Jasnowidz Jackowski z Putina, tak? To znaczy, że co, na przykład, nie wiem, Putin wyśle jakąś tajną grupę żołnierzy, którzy uprowadzą Zełenskiego? No właśnie, tak? No nie wiem, dosyć ciekawa tak naprawdę sprawa, że los Zełenskiego nie jest pewny, nagle Zełenski zniknie. Tak brzmi ta wizja przepowiednia tutaj właśnie Jasnowidza Jackowskiego, jeśli chodzi o Putina, jeśli chodzi o Zełenskiego, tak, i to, co praktycznie miałoby tutaj nas czekać w najbliższych tygodniach, najbliższych tutaj właśnie miesiącach, jeśli chodzi o Ukrainę. No tutaj Jasnowidz Jackowski mówił tak też o tym, o tej wizji przepowiedni, że Rosja wykorzysta Trumpa, że Rosja zdradzi tutaj Trumpa, tak? E, czyli nam się może wydawać, że tutaj te dwa mocarstwa dogadują się w sprawie pokoju na terenie Ukrainy, czyli dogaduje się Rosja ze Stanami Zjednoczonymi, a tak naprawdę ostatecznie według Jasnowidza Jackowskiego Putin miałby mieć taki plan, że Rosja miałaby wykorzystać tutaj Trumpa, że Rosja miałaby go zdradzić ostatecznie, tak? Ciekawe, na którym etapie to będzie mieć miejsce, tak, jeśli chodzi właśnie tutaj o Trumpa, tak? W jakiej kwestii to będzie po prostu miało miejsce, tak? Może tak, strony zwaśnione dogadają się, tak? Trump ogłosi to jako sukces swój, że on był, był praktycznie autorem tego porozumienia pokojowego, po czym na przykład tutaj Putin po miesiącu zerwie te rozmowy pokojowe, tak, czy na przykład zerwie tymczasowy pokój i znowu będzie prowadził działania militarne, tak? Może w takim kontekście. No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, jeśli chodzi o tą właśnie wizję, przepowiednię tutaj jasnowidza Jackowskiego dotyczącą Putina, dotyczącą Zełenskiego. Oczywiście ja życzę Zełenskiemu wszystkiego co najlepsze, tak żeby żył jak najdłużej, był zdrowy, no ale wiadomo, że Ukraina jest w czasie wojny, tak, wiadomo, że tutaj po prostu tutaj no, ci przywódcy muszą uważać na, uważać na swoje bezpieczeństwo, no bo tutaj tak różne są tam po prostu grupy konspiracyjne, które po prostu polują na tych przywódców, tak? Więc rzeczywiście nie wiadomo, co takiego się wydarzy, tak, że właśnie Zełenski miałby zniknąć na jakiś czas, a może była to jakaś kwestia, że nie wiem, Zełenski byłby chory, tak, i znikłby na jakiś czas, no ale to wydaje mi się, że no, to chyba musiałby mieć jakąś ciężką chorobę, tak, no bo nie wiem, jakiś tam zabieg ortopedyczny czy coś, no to może zniknąć na tydzień, dwa, na kilka tygodni, I dalej po prostu by był tak, to wydaje mi się, że to chyba nie będzie związane tutaj ze zdrowiem. Poza tym Zełenski jest stosunkowo młodym człowiekiem, raczej zdrowym, tak się przynajmniej wydaje, tak, no nie jestem jego lekarzem, nie patrzyłem mu w dokumentację medyczną, więc no taki chyba scenariusz ja bym po prostu odrzucał, tak? No właśnie, jestem ciekaw, co wy na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwon, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No i napiszcie w komentarzach, co wy na ten temat sądzicie, tak, jeśli chodzi o Zełenskiego. A może tutaj będzie jakaś grupa spiskowców wokół Zełenskiego, którzy go obalą, tak? Nie wiem, po prostu jakiś pucz, który doprowadzi do jego obalenia, trafi do jakiegoś aresztu domowego tutaj Zełenski. Może to w takim kontekście należałoby po prostu odczytywać, tak? Jeśli chodzi o przywódcę tutaj Zełenskiego. No ostatnio też się na przykład pojawiły te wypowiedzi Trumpa na temat Zełenskiego, tak, gdzie Trump wypowiedział się na mediach społecznościowych. No bardzo szokujący tak naprawdę wypowiedź, tak, że po prostu Stany Zjednoczone już pomogły na kwotę trzystu pięćdziesięciu miliardów dolarów Ukrainie, tak, że Zełenski tam jest komikiem, że by bez obrony praktycznie tutaj, bez pomocy Stanów Zjednoczonych to by Ukraina sobie nie w ogóle nie poradziła, że ten konflikt można byłoby już wcześniej zakończyć i tak dalej. No narracja z tego praktycznie tutaj, tej wiadomości Trumpa to była taka, że to właśnie Ukraina jest ta zła i niedobra, a wiadomo, że oczywiście tak nie jest, tak? Natomiast no, szokująca praktycznie tutaj ta narracja. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.